Powiedzcie szczerze, ile godzin, dni trenowaliście ten taniec?
Milion.
Nie, tam kłamco.
U, a ile?
<laughs> Nie, trzy, na, do tej pory trzy dni.
Dużo jest takiego świrowania, tutaj można się zupełnie odrealnić, e, pograć głupka, każdy z nas jest trochę głupkiem, ja jestem bardzo głupkiem, więc łatwo mi się w ten taniec wciela i udaję takiego po prostu cwaniaczka.
No. Ej, ty jesteś trochę mądry, ale w tym tańcu jesteś trochę głupkiem.
Między wami jest tak fantastyczna energia, że sama przyjemność patrzeć na was. Czy zawsze od początku tak było, czy mieliście jakieś zgrzyty?
Nie no, nie ma szansy, żeśmy przez trzy miesiące po prostu jedli sobie z dzióbków na treningach. Mieliśmy taki tydzień, chyba za trzeci tydzień w tym programie.
Przed rumbą, przed trzecim odcinkiem.
Przed rumbą mieliśmy tak, to było chyba albo jakieś takie przesilenie, albo jakieś zmęczenie, albo coś. Coś było takiego, że my y, tak, y, tak się ogarnialiśmy tak na dystansik. Już było tak, że już lepiej było jak najmniej czasu i żeby dobić do tego live'a i żeby była sobota i żebyśmy zaczęli nową historię.
Nie, to był taki sobie moment, ja się czułem, jakbym miał okres, byłem y, bardzo okropny, e, Soszka też nie była najmilsza i chcieliśmy się pozabijać.
A ja też nie byłam najmilsza. Nie. Ja się coś takiego, pamiętam, powiedział w czwartek, yy, na próbie w czwartek.
Na próbie, tuż przed odcinkiem prawie że.
Jak chcesz, możemy się zobaczyć jutro na live'ie. <laughs> Ja w tym momencie mówię, o Boże, Maryjo, już jest źle, to znaczy, że jestem nieznośna. Bo to jest trochę jak w małżeństwie, od rana do nocy razem. I tak jakbyśmy się nie dogadali, to myślę, żebyśmy się tu pozjadali.
Jeżeli siebie nie lubisz, wiesz, to ja mogę, mogę stanąć i niby ją, niby ją przytulić, nie?
To nie ma szansy, żeby się wieszać tak na sobie.
Ale to będzie od razu widać, że to jest, że to jest kaszana.
No i to jest takie... E...
A ja po prostu z przyjemnością się wieszam na Soszce.
<laughs>
E, I, i jest to fajne i myślę, że to cały czas widać, że ta, że ta taka fajna chemia gdzieś tam jest.
A jak ze stresem sobie radzicie, bo jesteśmy już coraz bliżej finału.
Stres jest przed każdym live'em, ale to nie jest jakiś taki zżerający stres.
Przez to, że co chwilę ktoś mówi teraz siódmy, a teraz ósmy odcinek, no to dopiero wtedy zauważamy, a okej, to będzie numer siedem czy, czy osiem, czy jakiś tam inny. Ale tak to ja nawet nie, ja się co chwilę gubię, jestem straszna kaszana z matmy.
Tak, my nie wiem, jaki jest dzień tygodnia, czy poniedziałek, czy czwartek, bo tak naprawdę, no nie, czwartek to odróżniamy, bo w czwartek, w czwartek jesteśmy w studiu, w piątek jest live, to to wiemy, a potem dalej to wszystko się ciągnie tak samo, tylko musimy wiedzieć, że do wtorku musimy się w miarę ogarnąć, bo już w środę trenujemy tak na tip-top i potem już więcej nie ma czasu po prostu, także to tylko tym się różnią dni.
Stres jest chyba wtedy, kiedy się czegoś tam w środku nie czuje. Tak jak powiedziałem, ja, ja nie umiem zagrać, nie umiem wyjść na parkiet ze świadomością, że nie pasuje mi to ubranie, nie pasuje mi moja fryzura, nie pasuje mi ten taniec, jestem zły na Soszkę, na siebie, na kogoś tam jeszcze innego, wyjść i pokazać, że jest super. Jeżeli wychodzisz za karę na parkiet, no to choćbyś tańczyła perfekcyjnie w nogach, to jak, jak twarz nie zagra i tego nie widać, to jest do bani.
Nie ma, tak. No.
Także takich momentów jest na szczęście mało.
Taki był, no mało, tak było ostatnio, a teraz będzie chyba dobrze.
Teraz będzie disco, będzie super. Mm.
Znaczy ja się w ogóle wygląda, jakby było super, więc jak, no. Znaczy jakby...
Moje życie to disco. <laughs> Prawda?
<laughs> Abstrahując, wszystko super, poza tym, że jesteś lekko odpalony tutaj, nie?